Zadanie dwudzieste dziewiąte i krótki tekst. Degradacja Ruffa to dwuetapowa reakcja, która pozwala na skrócenie łańcucha cząsteczki aldozy o jeden atom węgla. Pierwszy etap procesu to utlenienie aldozy do kwasu aldonowego za pomocą wody bromowej. W drugim etapie kwas aldonowy jest utleniany nadtlenkiem wodoru w obecności siarczanu sześć żelaza trzy, co prowadzi do otrzymania aldozy o krótszym łańcuchu węglowym i tlenku węgla cztery. Mamy tutaj przykładowy schemat utleniania w ten sposób D-glukozy, czyli widzimy, że ta część cząsteczki aldozy odpada, natomiast kolejny atom węgla przekształcany jest w grupę C H O. I mamy rozstrzygnąć, czy degradacja Ruffa D-mannozy prowadzi do otrzymania tej samej aldopentozy, co degradacja Ruffa D-glukozy. Odpowiedź uzasadnij. No to przeprowadźmy degradację Ruffa D-mannozy i widzimy, że otrzymany produkt jest dokładnie ten sam, więc rozstrzygnięcie tak, dają ten sam produkt. I teraz jakby to uzasadnić? Jedyna różnica pomiędzy D-mannozą a D-glukozą to jest konfiguracja przy drugim atomie węgla. Numerujemy oczywiście od grupy aldehydowej, więc drugi atom węgla jest tutaj. I kiedy zachodzi degradacja Ruffa, to ten atom węgla przekształca się w grupę aldehydową. A zatem wtedy już ta konfiguracja nie ma znaczenia, ponieważ ten atom przestaje być asymetryczny. I musimy to uwzględnić w odpowiedzi. Moja propozycja odpowiedzi jest następująca. D-glukoza i D-mannoza różnią się jedynie konfiguracją jednego atomu węgla. Podczas degradacji Ruffa atom ten przestaje być asymetryczny, więc różnica znika. Dlatego otrzymujemy w obu wypadkach dokładnie ten sam produkt. Koniec i kropka. I do zobaczenia w następnym zadaniu.